Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot, przyjaciele od lat.
Listonosz Pat i jego kot.
Z torbą pełną listów, ledwie świt zabłyśnie, swym pocztowym wozem rusza w świat. Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot, przyjaciele od lat. Ze snu wstaje słońce, słychać ptaków koncert i szczęśliwy jest naprawdę Pat. Każdy dobrze zna pocztowy wóz, a przyjaciół ma Pat jak mało który. Może właśnie dziś spotkasz go znów z listem u swych drzwi. Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot, przyjaciele od lat. Prom, pom, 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 prom, pom, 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 pom.
Listonosz Pat i dziura na drodze. W szkole, w Zielonej Dolinie, na stole stał model wulkanu.
Wyobraźcie sobie, dzieci, rzekł pan Pringle, że lawa wulkaniczna, głośno bulgocząc, rozlewała się po ziemi.
I parzyła w nogi,
powiedziała Lucy.
Wcale nie,
rzekł Bill Thompson,
bo można włożyć grube skarpety.
Ale było to jeszcze przed wynalezieniem grubych skarpet, uśmiechnął się pan Pringle. Lawa wulkaniczna utworzyła naszą piękną zieloną dolinę, zanim na świecie pojawili się pierwsi ludzie, nie mówiąc już o skarpetkach. Gorąca lawa ciągnęła się jak tofi.
Jak tofi?
Spytał Tom.
Ja lubię tofi.
<laughs> Powiedziałem jak tofi, bo lawa była ciągnąca się i lepka. A wszystko działo się, zanim na świecie pojawiły się dinozaury. Na jutro narysujcie piękny rysunek. A teraz możecie iść do domu.
Listonosz Pat czekał na Juliana przy bramie.
Cześć!
Cześć, tato.
Jedziemy do domu?
Dobrze, jestem głodny. Do widzenia, panie Pat. Do widzenia, Julianie. Do widzenia, panie Pat.
Cześć!
Nazajutrz ranek był cichy i pogodny.
Pat przyjechał na pocztę po listy.
O, tak, oczywiście. Co pan mówi? W pobliżu zagrody Thompsona? Ojej. Tak, powiem mu. Na razie.
Co się stało, pani Goggins?
Ojej, dzwonił pan Selby. Powiedział, że niedaleko zagrody Thompsona widział wielką dziurę na drodze. Była tak duża, że zmieściłaby się tam prawdziwa krowa.
Teraz rozumiem, po co ustawiono tablicę z napisem Droga zamknięta, objazd. Do tego słupki drogowe i znak zakazu. Jak ja teraz dostarczę listy i paczki? Jeśli chodzi o dziury w ziemi, Julian opowiadał wczoraj o wulkanach i trzęsieniach ziemi.
Nie, Pat, to zwykła dziura na drodze.
Jakoś sobie poradzę. Na razie.
Na razie, Pat.
Ciekawe, czy dinozaury pisały listy. <laughs> I czy wtedy były koty? Na pewno lubiły rybki. Prawda, Jess? Po drodze Pat zatrzymał się na pogawędkę z Alfem, który nadjechał swoim traktorem. Co myślisz o dziurze na drodze, Alf? O jakiej dziurze? Nic nie widziałem. Od rana orałem pole. Tuż obok twojej zagrody jest wielka dziura. Pan Selby zamknął drogę dla ruchu. O, rety! Ha, jak ja teraz dojadę do domu? No, <laughs> ruszam już. Do widzenia, Pat.
Do widzenia, Alf.
Pat uważnie rozglądał się wokół. A jeśli na drodze były dziury, o których nikt nie wiedział?
Ojej, objazd. Nie mogę jechać tą drogą co zwykle. Aha, znam ja policjanta Selbiego i jego pomysły. Za każdym razem muszę jeździć naokoło. No nie. Co znowu? O rety, jeszcze jeden. W dodatku trzeba jechać w przeciwnym kierunku. A to co? Nowy objazd? Ha, ciekawostka. I jeszcze jeden. Straszne. W głowie się kręci od skręcania w prawo, w lewo i znów w prawo. Skręcę jeszcze raz. Ciekawe, gdzie wyjadę. No, co? Ale się dziś najeżdżę. Wciąż kręcę się w kółko. Widzisz, Jess? Wróciliśmy do punktu wyjścia. Gdy Pat rozmyślał, nadjechał Alf na traktorze. Nie jedź tak jak ja. Zgubiłem się, pojechałem jak każą znaki i zrobiłem wielkie koło. Ho, nie, Pat, nie mam zamiaru patrzeć na znak. Muszę dojechać do domu na obiad. Ha, zabierzmy go z drogi. Ha, nie ma sprawy. I Pat pojechał za Alfem. Ha, i oto tyle hałasu? Wcale nie jest taka duża. Widziałem większe. Całkiem mała. No proszę, proszę, co tu się dzieje? Uwaga, zbliżają się kłopoty. Policjant Selby. Cóż to, panowie, ta droga jest zamknięta. Nie widzieliście znaków? Proszę mi podać wasze nazwiska i adresy. Potrzymaj mi herbatę.
Co ty mówisz, Arturze? Przecież znamy się od dziecka. To prawda, ale prawo jest prawem. Słuchajcie, jak się pisze przejazd? A przy okazji, nie macie czasem temperówki? A, jesteście. Może filiżankę herbaty? Dziękuję, Doroto. Z przyjemnością. Doroto, masz coś do temperowania ołówków? Chwileczkę, Pat. Potrzymaj notes. Żeby Artur mógł podać Dorocie ołówek. A ty potrzymaj filiżanki. Ale ja nie mam żadnej temperówki. Chyba po P piszemy RZ, ale może są jakieś wyjątki. O, wydawało mi się, że powiedziałaś. Nic nie mówiłam. Jadę do domu. A gdzie jest mój notes? Krąży w koło jak mój samochód. Skoro o tym mowa, mam pomysł. Zamiast kręcić się w koło, można pojechać przez pole alfa. Ładne mlecze. Ciekawe, czy na tej dróżce też są dziury. Gdy Pat podjechał do panny Hubert, zobaczył, że spaceruje ona po ogrodzie i coś do siebie mruczy. Dziury w ogrodzie są bardzo niebezpieczne. O, dzień dobry, Pat. Dzień dobry, panno Hubert. Mam nadzieję, że nic pani nie zgubiła. Na szczęście nie. Jestem tylko ostrożna. Wiesz, znienacka mogą pojawić się dziury. Pan Selby mi mówił. Och, proszę się tym nie przejmować. To tylko mała dziura na drodze. Żegnam. Na razie, Pat. Na razie. Potem Pat wstąpił do Teda Glena. O, witaj, Pat. Witaj, stary. Przywiozłem ci paczkę. Wybacz, że się trochę spóźniłem, ale na drodze była dziura. Musiałem okrążyć całą wioskę, żeby tu dojechać. Ho, ho, nie martw się, ja to załatwię. Parę minut i nie będzie śladu po dziurze. Worek cementu, trochę żwiru i smoły i sprawa załatwiona. Zostały mi resztki po robocie w Pencaster. Wiedziałem, że to się kiedyś przyda. Znakomicie. Na razie. Cześć. I Pat pojechał dalej. Gdy dostarczył wszystkie listy i paczki, ruszył w drogę powrotną na pocztę.
Zatrzymał się jednak przy zagrodzie Alfa, żeby zobaczyć, co się tam dzieje. Przy dziurze był nowy znak wskazujący drogę przez pole, a na podwórzu stała ciężarówka Teda.
Zupełnie jak w środku miasta. Moje biedne kury, jeśli nawet je znajdę, biedactwa ze strachu przez kilka dni nie będą znosiły jajek. Ha. O, i znów ktoś jedzie. Ach, to sam.
Dzień dobry!
Widzisz, Pat, co się dzieje? To straszne.
Zaraz będzie spokój. Ted tylko załata dziurę na drodze i odjedzie.
Dalej, jechać powoli. Uwaga!
Proszę na herbatę! I świeże ciasteczka wprost z piekarnika.
No właśnie o tym marzyłem. Gdy będziemy pić herbatę, smoła stwardnieje. Idziesz, Arturze? Tylko uważaj na smołę. Na pomoc! Na pomoc! Nie odchodźcie! Pomóżcie mi!
Jakaś niewidzialna siła trzymała policjanta Selbiego.
Na pomoc!
Czy Artur wzywa pomocy?
Ha, chyba nie szuka swojego notesu, prawda? Zobaczę, czemu nie idzie na herbatę. Co robisz w mojej smole? O rety! To nowy gatunek smoły, która szybko twardnieje.
Musisz zdjąć buty i zostawić je na drodze.
No i już, Arturze, wyskakuj z butów. Nie wstydź się. Raz, dwa i hop! Dobra okazja do przejażdżki taczką. <laughs> Och! Moje policyjne buty. W czym ja teraz będę chodził?
Trzeba postawić tablicę ostrzegawczą.
O, siedź spokojnie, bo wypadniesz. Jak tu niewygodnie. Mam dość tej przejażdżki.
Już. Niebezpieczeństwo, policyjne buty. Chyba wszyscy to zauważą. Mam nadzieję, że herbata Doroty jeszcze nie wystygła.
Pat i kot, kot i pat, pat i kot, przyjaciele od lat. Z torbą pełną listów, ledwie świt zabłyśnie, swym pocztowym wozem rusza w świat.
Wersja polska, Telewizyjne Studia Dźwięku w Warszawie. Opowiadał Jerzy Kramarczyk.